Rozdział pierwszy. Strategia i przywództwo. Czy twoja firma się liczy? To najważniejsze pytanie, na które musi odpowiedzieć każdy przywódca biznesowy. Gdybyś zamknął dzisiaj drzwi, czy twoi klienci doznaliby jakiejś realnej straty? Jak długo mogłoby to trwać i jak trudno byłoby im znaleźć inną firmę, która może tak samo jak ty zaspokoić ich potrzeby? Najprawdopodobniej nie myślisz w ten sposób o swojej firmie, o tym, co ona robi. Nawet jeśli zatrudniłeś konsultantów do spraw strategii lub spędziłeś wiele tygodni na tworzeniu planu strategicznego, to pytanie i tak skłania cię chyba do zastanowienia. Jeśli tak jest lub jeśli nie jesteś pewien, jak odpowiedzieć, nie jesteś w tym odosobniony. Wiem to, ponieważ przez większą część życia pracowałam z liderami strategii biznesowych i wciąż widziałam, że mają problemy z wyjaśnieniem, dlaczego ich firmy naprawdę się liczą. To trudne pytanie. Czy potrafisz na nie odpowiedzieć? Jeśli nie potrafisz, albo jeśli nie jesteś pewien odpowiedzi, przyłącz się do mnie, gdy z grupą menadżerów będę zgłębiać to zagadnienie. Jest wieczór na kampusie Harvard Business School. Właśnie ma się rozpocząć wykład inauguracyjny w ramach programu dla przedsiębiorcy Entrepreneur, Owner i President. W skrócie E O P. Jeden z flagowych programów szkoły. Razem z pięcioma kolegami z wydziału siedzę na niebiańskim pokładzie, czyli w ostatnim najwyższym rzędzie krzeseł Aldrich sto dwanaście. Audytorium w amfiteatralnym stylu, charakterystycznym dla szkoły.